Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco. Jak widzicie po tytule, jest to zbiorcza recenzja podkładów. Postanowiłam, że nagram taki film, dlatego że mam podkładów bardzo dużo, bardzo je lubię i stwierdziłam, że po prostu jest to dobry film, żeby podsumować jakąś tam ilość podkładów, jakie posiadam. I mam ich tak dużo, że części nawet nie zdążyłam użyć, więc oczywiście o nich dzisiaj nie będę opowiadać, ale możecie się takiego filmu spodziewać na przykład za pół roku, kiedy już przemielę po prostu te moje zapasy i już oczywiście nie będzie w nim tych podkładów, które Wam dzisiaj pokażę, tylko zupełnie inne, więc od razu Was zapraszam tak pół roku do przodu. Natomiast ja już mam taki jeden film na moim kanale z taką zbiorczą recenzją podkładów, ale on jest bodajże z 2013 roku, więc jest stary, wyglądam na nim tragicznie i po prostu nie wiem, jak mogłam taki film wrzucić do sieci, ale nieważne. Zapraszam Was dzisiaj na różnego typu podkłady, tańsze, droższe. Zaczynamy. Stwierdziłam, że może zacznę tak na przekór od tych najtańszych, dlatego że one są jednak najbardziej dostępne dla większości osób. Nie każdy lubi inwestować duże pieniądze w podkłady, więc czemu by nie zacząć od najtańszego. I najtańszy i bardzo dobry podkład jest to Bielenda Makeup Academy Fluid Matujący, dostępny w trzech kolorach i ta gama kolorystyczna to jest największy minus tego podkładu, dlatego że niestety ta gama kolorystyczna nie jest najlepsza. Mamy kolory 1, 2, 3. Jeden jest naturalny i on jest taki żółty w odcieniu, natomiast nie jest to kolor jasny. Niestety ja go mogę używać tylko w okresie letnim, ale byłam z niego bardzo zadowolona właśnie w okresie letnim, dlatego że to jest podkład bardzo tani, a przy tym ma porządne krycie. Może nie jakieś bardzo mocne, ale powiedziałabym, że takie naprawdę porządne jak za tę cenę. Jest to podkład taki niby matujący, ale powiedziałabym, że on daje bardziej takie satynowe, zdrowe wykończenie. Bardzo ładnie się wpasowuje, mojej skórze jak najbardziej on pasuje, jest długotrwały, bardzo szybko się go nakłada i on się też bardzo fajnie, równomiernie nakłada. I oczywiście jak każdy podkład, który wymienię tutaj, może mieć zwolenników i może mieć przeciwników. Każdy z nas jest inny i każdemu się sprawdzają inne rzeczy, więc nie obrażajcie się, nie krzyczcie na mnie, jeżeli na przykład powiem złe słowa na temat podkładu, który lubicie, dlatego że to jest naturalne, że u jednego coś się sprawdza, a u drugiego nie. A poza tym często jest tak, że podkład jednego koloru różni się od tego samego podkładu w innym kolorze, więc to już może też zależeć od koloru. Ja będę mówić o konkretnych kolorach i właśnie będę po prostu Wam przedstawiać swoją opinię na temat danego podkładu w danym kolorze. Więc kolor 1 naturalny jest bardzo przyjemny, taki żółciutki, jeżeli macie ciepły odcień karnacji. Podobno trójeczka jest bardzo podobna, jeżeli chodzi o poziom ciemności, jasności, natomiast jest bardziej beżowa i jeżeli macie na przykład bardziej neutralny typ skóry, to może właśnie ta trójeczka będzie bardziej pasowała. Nie wiem, jak wygląda dwójka, natomiast uważam, że jest to podkład, którym warto się zainteresować, szczególnie jeżeli się na przykład opalacie w lecie albo po prostu macie troszkę ciemniejszą karnację, bo jeżeli jesteście bladziochami, jeżeli unikacie słońca i wiecie, że na pewno się nie opalicie, to za bardzo nie ma sensu po niego sięgać, chyba że używacie takich różnych fikserów, mikserów rozjaśniających, ale ja uważam, że te miksery rozjaśniające też często po prostu zmieniają konsystencję, krycie, więc no to już zależy od Was, jak chcecie. Ja bardzo ten podkład polecam i jak widać zużyłam go całego, bo on jest rozcięty i byłam z niego bardzo, bardzo zadowolona. I jeszcze ma jeden taki mały minusik, bo bardzo szybko się kończy. Nie wiem czemu, ale on ma taką trochę bardziej gęstą, lekko musowatą konsystencję i niestety w szybkim tempie znika z tej tubki. Drugi, dosyć tani podkład, który można wyrwać na promocjach naprawdę za grosze, bo za jakieś, wydaje mi się, że 12 zł, jeżeli chodzi o te promocje w Rossmannie, minus 49%, to jest Maybelline Affinitone i to jest podkład w kolorze 03 Light Sand Beige. I z tego co wiem, są bodajże dwie wersje tych podkładów i pisaliście mi kiedyś, jak właśnie robiłam test tego podkładu, bo właśnie jego test jest na moim kanale, pisaliście mi, że są dwie wersje i jedna jest lepsza, druga jest jakby gorsza. Moja wersja się nazywa Hydrating Tone on Tone Foundation. Nie wiem, czy ta druga się nazywa inaczej. W każdym razie ja z tego podkładu byłam bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. On już mi się powoli kończy i używałabym go na pewno chętniej, na pewno częściej, gdyby on miał lepszy kolor. I niestety to 03 jest dosyć ciemne. Ja go mam teraz na sobie, ale pomieszany z Narsem, który też będzie na końcu filmu. Więc niestety nie mogę go samodzielnie używać w okresie zimowym. Mogę go używać w okresie przejściowym, kiedy się delikatnie opalę, albo kiedy ta opalenizna zaczyna ze mnie schodzić. I właśnie ten podkład wzięłam ze sobą do Oslo, jak leciałam w październiku i powiem Wam, że on w Oslo się mi sprawdzał fantastycznie. Ogólnie jest to bardzo dobry podkład. On jest dosyć lekki, taki płynny, a przy tym ma naprawdę porządne krycie. Bardziej porządne niż Bielenda, bym powiedziała. Naprawdę nieźle kryje, jest taki dosyć lekki, ale też dosyć satynowo matujący, więc to też nie będzie podkład dla każdego. I on mi się też bardzo dobrze utrzymuje. Ogólnie nie mam problemów z trzymaniem się podkładów na mojej skórze, dlatego że ja mojej cery nie dotykam. Staram się po prostu jej, wiecie, niczym nie dotykać, nie ścierać tego podkładu. I mimo że mam skórę tłustą, to jednak jakoś tak ta trwałość jest całkiem długa. Ale on mi się świetnie sprawdził w Oslo. Mam wrażenie, że to przez klimat, po prostu jakoś tak mojej skórze ten klimat pasował i używałam tego podkładu i w ogóle niczym nie musiałam się pudrować, dlatego że miałam przez cały dzień skórę matową i po prostu byłam w szoku. W Polsce tak nie ma, ale naprawdę jest to fajny podkład. Myślę, że warto się nim zainteresować, szczególnie jeżeli macie skórę właśnie bardziej taką mieszaną, tłustą, bo niekoniecznie przy suchej się sprawdzi, bo on właśnie jest jak dla mnie taki trochę matujący. I wydaje mi się, że kolejnym podkładem według ceny powinien być ten Eveline Ideal Cover Full HD.
I jego test też jest u mnie na kanale, natomiast to jest test, kiedy miałam bardzo, bardzo ładną skórę. I to też samo za siebie mówi. To jest podkład, który się niby nazywa matująco kryjący, natomiast on nie jest ani matujący, ani nie jest kryjący, przynajmniej dla mnie. Ja uważam, że on ma krycie naprawdę bardzo delikatne, takie typowo na lato, coś tam delikatnie przykryje, wyrówna koloryt skóry, natomiast nie ma tutaj się czego spodziewać, takiego jakiegoś mocnego krycia do mocnego, aktywnego trądziku na pewno Wam nie da. I jeżeli chodzi o matowienie, też absolutnie nie jest matujący. On jest taki bardziej rozświetlający, daje na skórze taki glow, takie świetliste wykończenie i właśnie to jest dla mnie podkład na lato. I według mnie ta nazwa jest absolutnie nietrafiona, co zresztą mówiłam w tym teście na żywo, dlatego że można się przejechać, kupując go i spodziewając się matowienia i krycia, naprawdę można się zdziwić, bo on taki nie jest. Ja mam kolor 203 Natural i to jest chyba taki pierwszy, który jest bardziej żółtawy, ale chociaż on też nie jest jakiś bardzo żółtawy, on jest taki, powiedziałabym, że bardziej beżowawy. Nie jest to właśnie jakiś taki bardzo mocny żółty pigment, którego ja szukam. Dwa poprzednie, 201 i 202 są chyba bardziej różowe, ale ogólnie gama jest nawet szeroka, bo chyba jest tam 7 czy 8 odcieni. Myślę, że można coś dla siebie znaleźć i można się jemu przyjrzeć. I mi się z niego super korzystały, byłam z niego super zadowolona, ale tak jak mówię, kiedy miałam ładną cerę, kiedy nie potrzebowałam mocnego krycia, kiedy właśnie na lato chciałam sobie delikatnie wyrównać koloryt skóry i mieć taką rozświetloną cerę, to właśnie po niego sięgałam. W innym wypadku raczej nie polecam. I kolejny podkład jest to Astor Perfect Stay i tak naprawdę to już jest pusta buteleczka. Dawno temu go zdenkowałam, ale trzymałam cały czas tę butelkę właśnie do tego filmu. I jest to podkład bardzo specyficzny. Ja mam swój w kolorze 100 Ivory i oczywiście kolor jest jak dla mnie tragiczny, dlatego że on absolutnie nie jest jasny. To jest podkład, który ja właśnie mogłam używać w okresie letnim. Niestety dużo podkładów popularnych marek typu Astor, Maybelline. Pierwsze kolory ma takie, które mogę używać właśnie albo w okresie przejściowym, albo w okresie letnim. No niestety, więc na pewno nie jest to jasny podkład, a w dodatku on ciemnieje i on ma takie tony różowe, czego nie widać tutaj w tej buteleczce, ale on jak na skórze zaschnie i właśnie lekko ściemnieje, to zaczyna być troszkę bardziej różowy, co mi się oczywiście nie podoba. Jest to bardzo specyficzny podkład, który ma niby w sobie mieć jeszcze jakąś bazę. Jest to podkład bardzo lepki na skórze, on jest zastygający i czuć go na skórze. Mimo że ja jestem osobą, która nosi bardzo, bardzo ciężkie podkłady, jestem przyzwyczajona do uczucia podkładu na mojej twarzy, to jednak czułam go cały czas, bo on właśnie jest taki lepki, podobnie jak korektor z tej samej serii. I on się ma nie transferować, ma się nie odbijać na rękach, na, wiecie, na poduszce, nie wiem, na telefonie komórkowym i rzeczywiście tego nie robi. Ale jest bardzo, bardzo upierdliwy z tym właśnie takim taką lepkością. Trzeba go mocno pudrować, żeby to zniwelować. Nie podoba mi się kolor i tak naprawdę jakoś super nie byłam z tego podkładu zadowolona. Wiem, że jest mnóstwo zwolenników i napiszcie mi, jeżeli jesteście właśnie jego zwolennikami, ale ja już do niego nie wrócę, bo tak jak mówię, troszkę mnie jednak wkurzał tą swoją formułą. Ale długotrwały to on jest i rzeczywiście skubaniec się nie odbija i to trzeba mu przyznać. Kolejny podkład, którego nie polecam i którego nie lubię, ale oczywiście może mieć zwolenników i ostatnio jak go pokazywałam właśnie w filmie z produktami z Rossmanna, których nie polecam, to dostałam komentarz, że jak mogę go nie lubić i jak mogę go nie polecać. No mogę, po prostu nie mogę, u mnie się on nie sprawdza i jego test również jest u mnie na kanale i tak naprawdę wydaje mi się, że Wam te wszystkie testy podlinkuję w opisie. Zresztą zaglądacie do opisu, tam zawsze się coś dzieje, zawsze coś tam ciekawego napiszę, więc zaglądajcie do opisu. Lirene No Mask w kolorze 01 jasny. Jasny nie jest, oczywiście, jak żeby inaczej. To już naprawdę, jeżeli polska firma nie robi jasnego koloru, to już po prostu nie wiem. Smutne to jest, naprawdę jest to smutne. Jeżeli chodzi o ten podkład, akurat ten test, który wtedy robiłam, to byłam z niego całkiem zadowolona, dlatego że jakoś tak on się u mnie nałożył na tej twarzy i jakoś tak byłam z niego nawet zadowolona. Natomiast nie uważam, żeby to był podkład, który można nakładać warstwami. On jest niby no mask i rzeczywiście on nie tworzy maski, jeżeli nałożymy cieniutką jedną warstwę, ale nie jest to podkład kryjący, jest ciemny, jest łososiowy. Oczywiście niektórym będzie ten kolor pasował i niektórzy stwierdzą, że oni są bladolicy, jeżeli go używają, ale jednak jest mnóstwo, mnóstwo osób, które są jaśniejsze niż ten podkład i na pewno on dla nich nie będzie dobry. I tak jak mówię, jest to właśnie podkład, który trzeba nałożyć jedną cienką warstwą i trzeba mieć do niego raczej ładną skórę, bo on nie jest jakiś mocno kryjący, ale też nie jest jakoś bardzo słabo. Ja się pozytywnie nim zaskoczyłam, jeżeli chodzi o krycie, bo myślałam, że ono w ogóle będzie zerowe. Okazało się, że zerowe nie jest, ale jest takie, powiedziałabym, że średni minus. Niestety on przy drugiej warstwie już zaczyna wyglądać średnio. I to jest nim najgorsze, bo niby powinno się go stopniować, a on stopniowany nie wygląda na skórze dobrze, podkreśla zmarszczki, podkreśla fakturę skóry, wygląda, powiedziałabym, że dosłownie jak maska. Więc ja go nie polecam, nie jest najtańszy, on kosztuje chyba powyżej 30 zł, jeżeli ja pamiętam, nawet koło 40. Ja się bardzo jego ceną zdziwiłam, bo myślałam, że to będzie podkład typu do 20. Więc nie polecam go, bo jest dosyć specyficzny, chociaż oczywiście są osoby, które go lubią, nie neguję. Mówię, jak się u mnie sprawdził, na tłustej skórze, na skórze, która potrzebuje krycia i która po prostu lubi sobie czasami nałożyć tapetę. To nie, tutaj ta tapeta była aż za bardzo widoczna. I kolejny podkład chyba wszystkim doskonale znany, jest to Revlon ColorStay. Ja właśnie postanowiłam go wrzucić do tego filmu, dlatego że mam najnowszą wersję, taką, która ma już pompeczkę i dlatego właśnie postanowiłam go wrzucić, mimo że był ostatnio jego test na żywo u mnie na kanale. Ja mam kolor 150 buff i ja mam w zależności od tego, jaki ja mam okres, czy jestem bardziej opalona, czy mniej, używam 150 albo 180.
To znaczy dawno, dawno go nie miałam, właśnie kupiłam po dłuższej nieobecności jego w mojej kosmetyczce, właśnie kupiłam sobie ostatnio tę nową wersję i muszę Wam powiedzieć, że tak, jest on mocno kryjący, jest on mocno matujący, mocno go widać, robi tapetę na twarzy. Ja kiedyś używałam takiego podkładu na co dzień, to znaczy jak on był, wiecie, jeszcze w tej starej formule i właśnie jak on był w tej starej formule, to go używałam na co dzień. Teraz już bym tego nie zrobiła, bo on jest bardziej widoczny, wydaje mi się, że się mniej stawia ze skórą niż kiedyś. Oczywiście ta formuła przez kilka lat się zmieniła i tutaj nie da się tego ukryć. Poza tym inna kwestia, dużo osób mówi, że on zapycha. Zresztą ostatnio też zdania na temat Catrice HD również się pojawiły, że on zapycha. I dużo osób mówi, że to jest kwestia dimetikonu, czyli silikonu, który jest w podkładach. Natomiast dimetikon jest w co drugim podkładzie, albo nawet nie wiem, czy nie w każdym, praktycznie w każdym. I ja bym tutaj nie obwiniała silikonu, tylko bym obwiniała ogólnie cały skład, który być może komuś szkodzi. Ja na razie go nie używam, użyłam go kilka razy dosłownie właśnie do tego testu i na razie go nie używam, bo rzeczywiście sprawia, że ta skóra nie wygląda jakoś rewelacyjnie po nim na drugi dzień, więc na razie sobie go odpuszczę, ale dla osób, które potrzebują krycia od czasu do czasu na jakieś wyjście i właśnie szukają czegoś takiego w jasnym kolorze, to wydaje mi się, że ten Revlon jednak jest trochę ratujący tę sytuację, bo w porównaniu do innych podkładów, które są w cenie powiedzmy, że tak jak on 25-30 zł, to jednak on ma bardzo szeroką gamę kolorystyczną w porównaniu do innych drogeryjnych podkładów. I ta 150 mi się rewelacyjnie wtapia w skórę, jest niemalże idealna, mogłaby być odrobinkę bardziej żółta, ale mimo wszystko i tak jest to podkład jeden z niewielu drogeryjnych, który mi pasuje, także powiedziałabym, że idealnie. Więc no ma plusy, ma też minusy, jak wszystko. I tutaj przechodzimy już do cięższej artylerii, ze względu na krycie, ze względu na formułę i ze względu na cenę, dlatego że to jest podkład Make Up Atelier Paris, również bardzo popularny, który kosztuje obecnie 120 zł. Niestety jego cena ostatnio idzie w górę, ja go jeszcze kupowałam jakieś 2 lata temu za 105 zł i jak widać podrożał. Ja mam akurat dwa opakowania, to już jest nowa formuła, to już od razu mówię, że kiedyś była taka stara formuła, która była bardzo płynna, którą uwielbiałam, a teraz mam nową, która jest o wiele bardziej musowata, o wiele bardziej gęsta. Podkłady Make Up Atelier Paris są podkładami takimi bardziej profesjonalnymi, niby wodoodpornymi i właśnie nie są najtańsze. I tutaj mamy kilka gam kolorystycznych, więc wydaje mi się, że każdy dopasuje coś dla siebie. Ja mam akurat gamę NB, czyli to jest taka gama jakby żółto-oliwkowa, jeżeli dobrze pamiętam. I ja mam kolor 1 i 2, czyli dwa najjaśniejsze. Jedynka to jest właśnie ten i on może delikatnie być teraz ciemniejszy niż on jest zazwyczaj, dlatego że on troszkę już stoi u mnie. On ma niby 12 miesięcy ważności, ale też często używam podkładów delikatnie po tym terminie. On już mi się kończy, ja naprawdę go dużo używałam i to jest mój podkład taki do mieszania, bo on jest za jasny. Natomiast 2NB to jest taki mój podkład letni albo przejściowy. I niestety, co mi się nie podoba, co jest minusem, to to, że nie ma podkładu pomiędzy tymi dwoma.
Niby w aparacie się wydaje, że to są podobne kolory. Nie, nie, nie. Jedynka jest zdecydowanie jaśniejsza niż dwójka i brakuje mi czegoś, co można by było nazwać 1,5 NB, dlatego że naprawdę jedynka jest dla mnie za jasna, dwójka jest dla mnie za ciemna i muszę je po prostu sobie mieszać w okresie zimowym, żeby to pasowało. Natomiast podkłady są bardzo mocno kryjące. Takie powiedziałabym, że mniej więcej jak Revlon, może nawet bardziej. To już zależy, czego oczekujecie. Są bardzo mocno kryjące, bardzo matujące moim zdaniem i też bardzo mocno podkreślające fakturę skóry. One są zauważalne, one są ciężkie, one są musowate i różnią się od starej formuły, dlatego że stara formuła była taka, powiedziałabym, że bardziej lekka, ona się bardziej wtapiała w skórę i wtedy byłam mega zaskoczona, że taka lekka formuła może tak mocno kryć, ale niestety ta formuła się zmieniła i wydaje mi się, że odrobinę na gorsze. I najbardziej lubię właśnie mieszać te podkłady z innymi podkładami, na przykład z podkładem rozświetlającym, żeby dodać mu i krycia, i matowienia i właśnie tak mi się najbardziej to sprawdza. Teraz rzadko po nie sięgam samodzielnie, bo są dla mnie odrobinę za ciężkie, ja też jednak się <laughs> starzeję, jakby nie było. Ostatnio weszłam w etap posiadania 25 lat na karku i powiem Wam, że jednak skóra się zmienia, jednak widzę różnicę między moją skórą, kiedy miałam 20 lat, między <laughs> kiedy miałam 22, a mam teraz, dlatego że jednak ta skóra ma troszkę inne wymagania i jednak jak kiedyś uwielbiałam takie bardzo ciężkie rzeczy, tak teraz już tak bardzo ich nie lubię i staram się jednak iść w stronę nieco lżejszą. No to jednak używam tych podkładów na jakieś wyjścia, bo są niezastąpione, są naprawdę bardzo trwałe, ale też trzeba na nie uważać i one, mimo że są niby wodoodporne, to nie są odporne na ścieranie. One zastygają, owszem, ale jak już sobie zrobicie kreskę palcem, czy na przykład otrzecie się o coś, to już amen, nie ma, po prostu zejdzie z tego policzka. Więc też trzeba trochę na nie uważać, natomiast są bardzo fajne, jeżeli chodzi o mocne krycie, mocne kamuflowanie niedoskonałości i myślę, że właśnie do skóry takiej powiedzmy, że z trądzikiem czy jakimiś mocnymi zaczerwienieniami będą ok. I ja nie zauważyłam, żeby one mnie zapychały, a używałam ich naprawdę dużo. To jest już moje drugie i trzecie opakowanie, więc nie zauważyłam nic złego. I ostatni podkład dzisiaj, o którym Wam opowiem kilka słów, jest to Nars Sheer Glow i to jest już podkład wysokopółkowy, który kosztuje około 200 zł, jeżeli się nie mylę. Nie pamiętam, dlatego że ja go sama nie kupowałam, tylko dostałam go od Oli Hey It's Alex K. I to jest kolor Siberia i jak widać on jest bardzo jaśniutki i jego test również był na moim kanale. I tam w tym teście mówię chyba wszystko, co mogę, dlatego że mi się ten podkład za bardzo nie sprawdził. Są osoby, u których się on sprawdza, ale wydaje mi się, że one używają też innego koloru i tutaj też wydaje mi się, że może to być kwestia tego, że to jest zbyt jasny kolor i często jest też tak, że jasne podkłady, bardzo jasne podkłady, one jakoś inaczej się zachowują niż te lekko ciemniejsze z tej samej serii, z tej samej, wiecie, firmy. Więc może to być to. To jest odcień Siberia, czyli właśnie taki bardzo biały, jaśniutki. Chyba najjaśniejszy, jaki w ogóle ten Nars ma, tak mi się wydaje.
Więc może to być kwestia właśnie tej formuły. Natomiast jest to podkład niby rozświetlający, się nazywa Sheer Glow, natomiast on u mnie jest absolutnie matujący, podkreśla skórki, nie zachowuje się ładnie na tej skórze, jest jakby nierównomiernie rozłożony i ja go używam tylko i wyłącznie do mieszania. Zresztą on jest dla mnie odrobinę za jasny, więc używam go do mieszania i też muszę uważać na to, z czym go mieszam. Staram się go mieszać z czymś dosyć lekkim i rozświetlającym właśnie, żeby nie dodać sobie za dużo matu i nie dodać sobie za dużo podkreślenia wszystkiego na skórze, bo on naprawdę się dziwnie u mnie zachowuje. Ja mam go teraz na sobie właśnie w połączeniu z tym Affinitonem i ten Affinitone też jest taki matujący, ale jest taki, powiedziałabym, że lżejszy. I też nie jestem do końca zadowolona, jak ta moja skóra po tym podkładzie wygląda, bo wygląda dziwnie. On jakby tworzy takie suche skórki na tej skórze, a ja mam skórę tłustą, więc to jest dla mnie bardzo, bardzo dziwne. Więc od razu mówię, żebyście po prostu uważali, jeżeli kupujecie takie podkłady wysokopółkowe, to weźcie sobie próbkę i weźcie sobie od razu próbkę takiego odcienia, jaki chcecie, dlatego że może się okazać, że po prostu się przejedziecie i wypróbujecie sobie inny odcień i on będzie fajny, a weźmiecie na przykład jaśniejszy i on się okaże do bani. No niestety tak czasami jest, więc kończę tym podkładem i mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Podzielcie się swoją opinią na temat tych podkładów, bo dosyć dużo ich tutaj przemieliłam, więc na pewno opinii będzie dużo. Dziękuję Wam za poświęcony czas i spędzenie go ze mną i do zobaczenia następnym razem. Widzimy się już niedługo. Pa, pa!